Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z aluminium. Tego brakowało ostatnio w omawianym aluminium. Pisaliście mi komentarze, że jak to, puszki po dezodorantach? No nie może być, no brakło tego. No i dokładnie tak, brakło tego. Także dziś sobie omówimy, ile puszek małych, dużych, zwykłych puszek i tych yy, po dezodorantach, ma, dużych, średnich i małych wchodzi na jeden kilogram aluminium. jeden kilo aluminium. Aluminium puszki teraz w granicach cztery pięćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt za kilogram. Za to to aluminium nie wrzucamy do puszek, nie, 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 to wrzucamy do aluminium mix. Mix teraz mamy po sześć złotych dziesięć groszy, czyli żeby zarobić szóstaka na jakiegoś browarka takiego lepszego, policzymy sobie, ile trzeba zebrać tych puszek, żeby takiego browarka sobie kupić. Dobra, zacznijmy od takiego małego aluminium. Od takiej małej puszeczki. Ile, o tej, gdzie tam lecisz, kurczę? Tutaj mamy puszeczkę po takim energolu. Nie polecam. jedenaście gram. jedenaście gram takiej puszeczki, czyli na kilogram takich y, puszek potrzebujemy około dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt puszek potrzebujemy na kilogram, żeby było cztery sześćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt, czyli takie normalne piwko z marketu sobie kupimy w puszeczce i jeszcze zarobimy z tej puszki parę groszy. No, czy dużo, czy mało? No według mnie no sporo, no osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tych puszek wypić, kurczę, albo zebrać, no to jest trochę. Czyli tak, czyli jedna taka pucha, no dziesięć gram, ale jakby była jedna, no dajmy dziesięć gram, no to dziesięć gram to jest, yy, no jakby nie było, niecałe pięć groszy. Czyli schylacie się nie po puszkę, tylko schylacie się o pięć groszy, pamiętajcie. Teraz mamy taką wareczkę zero, yy, tutaj yy, waga wskazuje piętnaście gram, czyli na kilogram wchodzi sto puszek jest kilo pięćset, czyli siedemdziesiąt, siedemdziesiąt puszek wchodzi gdzieś na kilogram. Waga mi się wyłączyła. Strasznie drętwa ta waga. sześćdziesiąt osiem, o teraz będzie no szesnaście gram. szesnaście gram, czyli gdzieś w granicach sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć puszek dużych to jest po prostu jeden kilogram e, puszek. cztery sześćdziesiąt za kilogram puszek, czyli to już lepiej, czyli jedna puszka jest warta gdzieś w granicy siedem i pół grosza, osiem groszy, czyli schylacie się po osiem groszy, yy, jakby nie patrzeć. Dobrze, następnie mamy puszki po dezodorantach. Zacznijmy sobie od tej małej, od tej małej, ale o, to wam muszę powiedzieć, takich nie dajemy. Przynajmniej u mnie. Napiszcie mi w komentarzu, czy u was przyjmują takie puszki z tym plastikiem.
Bo tak, to jest stalowe, ta obramówka, a tam jest plastik i taka rurka jest plastikowa. I to trzeba się tego pozbyć, bo u mnie tego nie skupują w ogóle. I ciekawostka, taką puszkę wrzucamy do niesegregowanych. Nie do plastiku, bo to nie jest plastik, tylko to wrzucamy do niesegregowanych. Także wyciągamy to z niesegregowanych i teraz tak, potrzebujemy narzędzia. Narzędzie, które ja używam przeważnie, to jest albo to, takie, albo jest to młotek. Młotek, no to wiadomo, popukam sobie z każdej strony i to mi samo odchodzi. Ale jeżeli robię to po prostu w ciszy i w spokoju, to robię coś takiego, że odginam, ulatuje ten piękny zapach i tak sobie robię z sześciu stron albo pięciu, zależy jak tam mi się zgra. O, widzicie? I elegancko wyszło. I tak jak mówiłem, o tutaj, aha, bo trzymałem. Yy, I tutaj mamy tą yy, rureczkę plastikową ze stalą. Tą stal to też można odzyskać, tam jeszcze jest sprężynka metalowa, to też można odzyskać, a tutaj mamy już czyste aluminium. Oczywiście można to elegancko sprasować. Jak to robię? No albo pod buciorem, albo właśnie tak sobie prasuję to aluminium. Takie ładne, sprasowane aluminium wrzucamy do miksu, absolutnie do puszek, absolutnie, ponieważ zostałem uświadomiony ostatnio na skupie złomu, że to nie jest żadna puszka, tylko to jest aluminium mix. Dlaczego? Nie wiem, bo tu coś do spożywki dodają do środka i po prostu tam jest więcej odpadu, a tu jest mniej tego odpadu i jest więcej czystego aluminium. I takie aluminium, taka puszeczka z aluminium waży nam dokładnie piętnaście gram, czyli dokładnie tyle samo, co duża puszka po piwku. No i gdzie tam lecisz, kurczę? Czyli potrzebujemy o niecałe siedemdziesiąt takich małych puszek na sześć złotych i tam parę groszy. Jedna puszka jest warta około dziesięć groszy. Dobrze to liczę? Napiszcie w komentarzu, czy dobrze liczę. Około dziesięć groszy taka jedna puszka pracy, parę sekund. No i oczywiście tu jeszcze stal, ale to stal no to nie dzisiaj. Chociaż w sumie... A dobra, nie będę wam tego pokazywał, no po prostu musicie oderwać to wieczko stalowe od tego plastiku, żeby żaden plastik nie został yy, przy tym, przy tej, przy tej stali. No a więc tak, już wiemy, że tego potrzebujemy około siedemdziesięciu sztuk, niecałe siedemdziesiąt sztuk, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć sztuk na kilogram i na kilogram aluminium mix. Dobrze, przejdźmy sobie do takiej średniej puchy. Zróbmy dokładnie to samo co z tamtą, czyli po prostu odginamy sobie to wieczko.
Gaz sobie uchodzi, wyciągamy plastik. W środku nic nie ma. Tak samo jak w przypadku tej małej puszki jest to odpad niesegregowany. Nie wiem dlaczego. Dobrze, że nam nie kazali tego odrywać, żeby wrzucić to po prostu do aluminium, żeby oni mieli mniej pracy. I tak oto pięknie sprasowaną puszeczkę aluminiową w aluminium mix będziemy liczyć. No i znowu się waga wyłączyła. Liczymy to jako dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy gramy za puszkę, czyli pięćdziesiąt puszek daje nam kilogram sto pięćdziesiąt. Odejmując dwadzieścia trzy gramy, dwadzieścia pięć powiedzmy, no to jest pięć, sześć, no to jest czterdzieści cztery puszeczki. Dajemy czterdzieści pięć takich puszek i mamy sześć złotych, tam dziesięć groszy za kilogram. Czy dużo, czy mało? No według mnie czterdzieści parę puszek to nie jest dużo, bo to się zbiera całkiem przyjemnie, sympatycznie i jest tego bardzo dużo, bo mega dużo ludzi to wyrzuca. No praktycznie wszyscy to wyrzucają, no kto mądry to po prostu zbiera, nie? No kto mądry? Ten co na piwo nie ma. Dobra, i teraz mamy taką wielką puchę. I teraz yy, dokładnie to samo. Tutaj coś więcej gazu było. Się nie chciało wypsikać chyba, kurczę. Niech to sobie ujdzie. Przynajmniej ładnie pachnie mi tutaj. I dokładnie tym samym sposobem co poprzednie puszki wyciągamy stal. I co? I plastik nam został, ale tam jest... Kurczę, jak to teraz zrobić? Spróbujemy tak. O. Przelejemy to. Plastik wyciągamy oczywiście. I mamy puszkę takiej większej gradacji. Teraz sobie ją yy, zgnieciemy. Kompresja. Mamy taką puchę. Taka puszeczka waży nam, duża puszka, duża. Duża puszka waży nam dwadzieścia pięć gram, dwadzieścia sześć gram nawet, czyli sto puszek to mamy dwa tysiące sześćset, pięćdziesiąt puszek mamy kilo trzysta i dziesięć puszek, czyli czterdzieści niecałe puszek, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć puszek na kilogram. trzydzieści osiem puszek. No powiem Wam, że całkiem dobry wynik, jak na sześć złotych, trzydzieści osiem puszek. Czy dużo, czy mało, to też dajcie znać w komentarzach. Oczywiście polajkujcie ten filmik, nie? Bo dużo z Was nie lajkuje i także posubskrybujcie, bo to jest dopiero połowa ludzi oglądających nie subskrybuje mojego kanału.
I tak, yy, przez ten film, który dla Was nagrywam, postanowiłem pokazać Wam, jak ze śmieci zrobić kasiorę. Ile sobie zarobiliśmy, ile sobie zarobiliśmy, czyli sześćdziesiąt trzy gramy mamy y, odpadu aluminium mix po sześć złotych dziesięć groszy. To będzie wynik tutaj, bo nie chce mi się tego liczyć, ale tak na y, szybko, no to będzie ponad trzydzieści groszy. Ponad trzydzieści groszy mamy z tych puszek i z tych dwóch puszek, które są po cztery sześćdziesiąt, zarobiliśmy sobie dwadzieścia siedem gram. To będzie też tutaj podsumowanie y, dokładne, a ja myślę, że to będzie około szesnaście siedemnaście groszy, gdzieś tak. Tak jak liczyliśmy to na początku. Dobrze, no jeżeli się podobało, no to tak jak mówiłem, dawaj suba, wpadaj na mój kanał, zobacz wcześniejsze filmy, bo tam też tego dużo jest, ponad sto filmów moich w, z moim wykonaniem. Jeżeli Ci się podoba, oczywiście like. I co? No to widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, na razie, cześć!